Biedny czy bogaty, tylko jeden zwycięzca otrzyma super nagrodę.
Ballerina Cappuccina.
Och, to było moje marzenie. Chcę być bogata. Czerwone światło.
Cappuccino assassino!
Cappuccino assassino. O nie, zaraz spadnę.
Wypadł z gry. Zielone światło.
<laughs> Biedak.
To smutne. Czerwone światło.
Tung, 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 sahur. Moja noga! Nie! Tralalelo, tralala. Niesprawiedliwe. Teraz też jesteśmy biedni.
Moi przyjaciele wypadli z gry. Zielone światło. Czekaj, widzę koniec, wreszcie.
Espressona signora.
Nie dzisiaj, słodka. Czerwone. Ta mega nagroda jest moja. Staję się bogata, a ty jak twoi przyjaciele, naprawdę biedna. Już po mnie i moim marzeniu.
Nie płacz. Zebraliśmy jedną monetę. To pomoże spełnić twoje marzenia.
Bardzo dziękuję. A świetna wycieczka do spa pomoże się wzbogacić. Przed zabiegami usuń moją pianę. I wyczyśćmy filiżankę z resztek kawy. Cześć, czapko! Bogate dziewczyny mają super cerę. Wyczyśćmy ją żelem. Płucz bąbelki ciepłą wodą. Krostki? Mam idealne rozwiązanie. O! Świetny efekt, a maseczka uspokoi moją cerę. Jestem czyściutka. Teraz pora na schludne brwi. O, zapomniałam umyć zęby. Nigdy na to za późno. Mój glow-up jest niepowstrzymany. Tylko świeże style. Zanurzmy się w trendy. Kto nie grał w Squid Game?
Tung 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 sahur! Espressona signora. Chimpanzini bananini!
Odpowiedź C. Ha, nie mogę wyrazić podziwu. Przejdźmy do makijażu. Nowy kolor oczu, nowa ja. Zgodzicie się? Gładki koloryt skóry? Nie ma problemu. Tu jest podkład. Zblenduj ten porcelanowy odcień gąbeczką. O, co się dzieje? Kontur w sztyfcie. Widziałeś kiedyś taki idealny odcień?
Chyba do mnie pasuje. Poprawmy brwi. Oczywiście korzystając z szablonu. Wow! Głęboko wiśniowa szminka, ale bogata. I trochę błyszczyku. Bogate dziewczyny noszą tylko bogaty makijaż oczu. Stwórz go za pomocą tego cienia.
We rise so bold, diamonds and dreams worth more than gold. We're the storm that you can't contain.
Co to za makijaż bez eyelinera?
We own the night, we're the queens of the fight. Shining so bright, gonna steal the spotlight.
Gęste rzęski. O tak. Róż o kolorze rzadkich kwiatów. To fajny odcień. Dziewczyny, fajnie jest używać rozświetlacza, nie? Pędzelkiem łatwiej wygładzisz wilgotną teksturę. A tak. W końcu proszę o cyrkonię. Jak wyglądam? Pięknie. Z tym oszałamiającym makijażem czuję się jak prawdziwa królowa piękności. Chcę uporządkować fryzurę. Co dziś mamy w menu? Tropikalny sen. Oryginalne, ale nie. Borówkowa bryza. Plażowy klimat nie brzmi kosztownie. Fioletowy poncz. A, udam, że nie słyszałam. Koktajl krewetkowy. Eee, odpada. Co?
Trallallero trallallà.
Nie! Wir złotych klejnotów. Zaczynamy od lepkiej posypki. Następnie trzy gigantyczne gałki lodów Oreo. Bita śmietana? Oczywiście tylko kosztowna. Wow, jest jak tusz. W końcu to złote detale. I wisienka.
Wow.
A, upadła. Weź pudełko, wierzę w ciebie.
To środkowe. To była praca pierwszej klasy. Idealnie. A oto wisienka na torcie. Tak, dokładnie to chciałam na sobie zobaczyć. Ten nowy fryz sprawia, że mogę podbić świat. Która paleta pasuje do bogatej baleriny? Napisz kolor balonu. Niebieski? Czerwony? Zielony? Tak, oczywiście, czerwony. Tak trzymać. Szybki manikier. Zróbmy to.
O, skarbie. Zrobię mega bogaty projekt pazurka. Ale zawsze zaczynamy od mycia rąk.
Lepiej, prawda?
Tak, teraz poprawię całe niedoskonałości. I nałożę klej.
Zwykłe paznokcie.
Używam specjalnego lakieru. Wystroimy cię, ślicznotko.
Niewiarygodne! Czy to moje nowe paznokcie? Wspaniała robota! Z tymi pazurkami czuję się jak prawdziwa gwiazda. Jaką rzeźbę chce stworzyć lalka? Obejrzyj zdjęcia. Masz rację. Chcę stworzyć człowieka w masce. Cześć, dziewczyny! Wybierzmy dla mnie nowy strój. Szukamy czegoś popularnego. Hawajskie klimaty? Raczej nie dzisiaj. Następny. Ojejku, niezły kombinezon z dżinsu, ale to nie wystarczy. Następny. Ulala, syrena biurowa. Nie.
Wow, wow! Stój tutaj. Spójrz na tę kombinację. Mój wygląd jest ładny. Potrzebuję tylko dodatków. Nigdy nie czułam się tak olśniewająco. Dzięki tym detalom wszystko się wyróżnia. Połącz brainroty z odpowiednimi emoji.
Cappuccino assassino! Trallallero trallallà. Tung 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 sahur.
Masz to! Nie mogłoby być lepiej. Zobaczmy. Naszyjnik z gwiazdami dla wokalistki? Nie sądzę. Masywny łańcuch. Świetna robota. Pomarańczowa lilia? Niezwykłe, ale nie. Haha, śmieszne misie. Nie, nie, kochanie. O, moja kawo! Idealny zestaw kolczyków. Niesamowite. Czy może być coś lepszego? Nie obejdzie się bez tatuażu. Słodka korona. Tak. O! Pieniądze! To moje, muszę to mieć. Tak? Podoba mi się ten misiek. Dzięki temu zestawowi czuję się po prostu niesamowicie. Ile kroków dzieli cię od Squid Game? Wpisz liczbę w komentarzu. Pięć kroków. Co za dokładna praca, kochanie. Ha, wydajecie się smutni w swojej biedocie. Moi przyjaciele, wróciłam!
Niemożliwe!
Ludzie, nie zostawię was tutaj, zawsze będę z wami. Gratulacje! Super nagroda jest za prawdziwą życzliwość. Ale ty nie zasługujesz na bogactwo.
Nie, stój! Jestem taka biedna! Uuu, jesteśmy wolni dzięki tobie, Cappuccina!
Nie, to dzięki naszej przyjaźni, ale dzięki. Cześć fani baleriny Cappucciny. Cieszy was, że wygrała? Podobała wam się ta historia? Opowiedzcie nam o doświadczeniach w komentarzach.